Co Twoje dziecko mówi o Tobie? Dzisiaj zadam Ci pytanie, które może totalnie zmienić Twój sposób patrzenia na wychowanie. A co jeśli Twoje dziecko przyszło na świat nie po to, żeby być jak Ty, ale po to, żeby Ci coś pokazać? W numerologii, zwłaszcza wedyjskiej, dziecko nie trafia do naszej rodziny przypadkiem. Jego dusza wybiera moment narodzin, a więc i konkretne liczby, które pokazują, z jaką energią przychodzi i jaką rolę ma odegrać w Twoim życiu. Brzmi magicznie? A teraz pomyśl, dlaczego niektóre dzieci są niesamowicie uparte, albo wycofane, albo szukają uwagi, mimo że mają wszystko. To nie charakter znikąd, to ich liczba, a razem z nią Twoja lekcja. Twoje dziecko pokazuje Ci coś o Tobie. Na przykład, jeśli jesteś osobą, która całe życie stara się być silna, ogarnięta, nie pokazuje emocji i nagle rodzi Ci się dziecko z liczbą duszy dwa, wrażliwe, płaczące, delikatne, to nie przypadek, to zaproszenie, żebyś Ty też wreszcie dał sobie prawo do uczuć. Albo dziecko z liczbą jeden, silne, niezależne, uparte, które nie chce słuchać. Może ono przyszło Ci przypomnieć, że Ty też masz prawo robić coś po swojemu, a nie tylko zadowalać innych. Dzieci często kompensują to, czego my nie mamy, lub wzmacniają to, czego w nas za dużo, żeby nas zrównoważyć. Jak to działa? Weźcie swoje daty urodzenia, Twoją, partnera i dziecka. Obliczcie liczbę duszy i losu, tak jak pokazywałam wcześniej, i porównajcie. Jeżeli liczby są bardzo różne, będzie wyzwanie, ale też ogromny potencjał wzajemnego rozwoju. Jeśli liczby są natomiast takie same, może być bliskość, ale też konflikty, bo dziecko odbija Twoje niezintegrowane części. Przykład z życia. Znam mamę, która miała liczbę sześć. Artystyczna, ciepła, nastawiona na dom i harmonię. Jej córka liczba osiem. Twarda, konkretna, wymagająca, bardzo niezależna. Na początku był dramat. Ona jest zimna, nie przytula się, dlaczego nie chce być blisko? Ale kiedy ta mama zrozumiała, że córka nie przyszła, żeby być jej klonem, tylko żeby pokazać jej, siłę, strukturę, asertywność, wszystko się zmieniło. Relacja się uspokoiła, zaczęły się od siebie uczyć nawzajem. Co Twoje dziecko mówi o Tobie? Może to, że potrzebujesz więcej cierpliwości, może, że musisz postawić granice, a może, że masz w sobie coś pięknego, co dawno zostało zapomniane. Numerologia nie po to daje etykiety, po to, żeby pomóc Ci zrozumieć i zaakceptować siebie, dziecko, Waszą relację. Jeśli chcesz, napisz mi w komentarzu daty urodzenia Twoją i dziecko, a ja powiem Ci, co ta relacja mówi i jak możecie lepiej się wspierać. Bo Twoje dziecko nie przyszło, żeby być jak Ty. Ono przyszło, żeby Cię obudzić. Pozdrawiam.